Mówimy w tych dniach o Bożej mądrości, o narodzinach tej mądrości, bo tą mądrością jest Jezus Chrystus, ale też ta mądrość pragnie narodzić się w nas, w naszym życiu. I dzisiaj kolejny krok, może też trochę podsumowujący te dni. Co to znaczy być człowiekiem mądrym? Zaczęliśmy od tego, że mądrość jest darem Ducha Świętego i że rozpoczyna się od bojaźni Bożej, to znaczy od coraz większej bliskości z Bogiem, że mądrość to smakowanie życia, że mądrość to prostota, jeszcze dzisiaj o tym pomówimy, że mądrość to zrozumienie i współczucie, bo jest to połączenie rozumu i serca. Mądrość. Mądrość i po Bożemu, i jakoś po ludzku też, to nie jest kwestia wiedzy ani inteligencji, chociaż one nam mogą pomóc. Najpierw cytat z Księgi Mądrości, która o mądrości mówi. Ta księga mówi w siódmym rozdziale, że mądrość jest dla ludzi skarbem nieprzebranym. Ci, którzy go zdobyli, przyjaźń sobie Bożą zjednali. I parę wersów dalej, że mądrość jedna jest, a wszystko może. Pozostając sobą, wszystko odnawia, a przez pokolenia wstępując w dusze święte, wzbudza przyjaciół Bożych i proroków. Dwa razy w krótkim odstępie pada słowo, że mądrość jest związana z przyjaźnią i że człowiek mądry jest przyjacielem Boga. Możemy zapytać, co to znaczy być przyjacielem? Kto to jest przyjaciel? Najpierw Jezus nam daje wskazówkę, kiedy przed męką mówi, że nie nazywam was już sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan, ale nazwałem was przyjaciółmi. Dlaczego? Bo pokazałem wam wszystko, co dotyczy Ojca. Przyjaciel to ktoś, kto odsłania swoje serce. Jezus pokazał wszystko, co dotyczy Ojca. Przyjaciel odsłania serce. Przyjaciel to ktoś, kto nie tylko wie, jak mam na imię, gdzie mieszkam, jakich mam rodziców i jaką szkołę skończyłem. Przyjaciel zna moje radości i zna moje smutki, zna moje problemy życiowe, moje troski, moje, moje też sukcesy. Przyjaciel wie, czego się boję. Przyjaciel wie, o czym marzę.
Przyjaciel zna też moje słabości. I na czym polega w pewnym sensie istota tej przyjaźni? Otóż na tym, że on, przyjaciel, wiedząc to wszystko, ani mnie nie wyśmieje, ani mnie nie odrzuci, nie potraktuje mnie źle. Dlatego w istocie tej przyjaźni jest zaufanie. Ja mu tak ufam, jej czy jemu, że nie boję mu się odsłonić. I to jest ciekawe. Jezus mówi, nazwałem was przyjaciółmi, to znaczy, bo ja się przed wami odsłoniłem, ja się nie boję odsłonić. Odsłonięcie siebie, swoich intymnych przestrzeni, tego, co we mnie jest, a co czasem jest trudne, bolesne, naraża mnie na atak na przykład, naraża mnie na zranienie. Odsłaniając siebie, ryzykuję. Jezus nie boi się zaryzykować. Wiemy, że na krzyżu pozwolił, żeby serce było już na zawsze odsłonięte. Żołnierz mu włócznią przebija bok. Przyjaciel to jest właśnie ktoś taki. I mało tego, wydaje się, albo mo- możemy mieć takie przeczucie, intuicję, choć na pierwszy rzut oka może nam się to wydać nie bardzo. Czy przyjaźń przypadkiem to nie jest najwyższa forma ludzkiej relacji? No bo Jezus mówi, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół. Nie ma większej miłości niż dać życie za przyjaciół. A te teksty, które cytowałem, mówią, że, mówią, że mądrość prowadzi do przyjaźni z Bogiem. Ale ten Bóg przychodzi do nas jako człowiek. Za chwilę będziemy to świętować, za dwa dni rozpoczniemy obchody Bożego Narodzenia. Bóg stał się człowiekiem, przychodzi do nas na ludzki sposób. To znaczy, że ta przyjaźń jest też ludzka. I może zapytajmy siebie, tak jak tutaj jesteśmy, czy ja mam przyjaciół? Czy mam kogoś, kto wie o mnie dużo więcej niż wszyscy inni? Czy mam takich? Takie osoby? Może jedną, może dwie, może trzy. Te teksty by powiedziały, że człowiek mądry ma przyjaciół, umie i chce budować relacje przyjaźni. I z Panem Bogiem, i z ludźmi.
I z Bogiem, który przychodzi do mnie przez drugiego człowieka. Przyjaźń. Czy mam przyjaciół? Mam taką jedną przyjaciółkę albo mam przyjaciela, przed którym nie boję się otworzyć. Przyjaciel to nie jest ktoś, kto mnie zagłaska na śmierć, bo prawdziwy przyjaciel to jest ktoś, kto powie mi prawdę. Słuchaj, tak się nie robi. Kogoś skrzywdziłeś, komuś powiedziałeś coś przykrego. On mi powie prawdę. I co jest w tej prawdzie? Nie odrzucenie mnie, tylko przyjęcie mnie. On nie mówi mi dlatego, że chce zerwać przez to moją relację. Tylko on mi to mówi dlatego, żeby nasza relacja się mogła rozwijać. Więc stawia granice czemuś, co może być złe i co może przeszkadzać w relacji. Przyjaciel powie też prawdę, ale powie prawdę, która nie jest odrzuceniem mnie, nie jest wyśmianiem mnie. Tylko on mówi, znam twoją słabość. Wcale mi się nie podoba, że potrafisz też krzywdzić innych, ale ja z tobą zostaję, ja z tobą będę, jesteśmy przyjaciółmi. Będę z tobą nie tylko w sukcesach, będę z tobą też w porażkach. I kiedy ci się noga powinie, to nie kopnę cię, tylko pomogę ci wstać. Pomyśl, czy masz kogoś takiego w swoim życiu? To już jest forma mądrości życiowej. Kiedy mam przyjaciół, kiedy chcę budować z nimi relacje. Relacja przyjaźni jest relacją wzajemną, to znaczy, że ja ufam tej osobie, ale też ona może mi ufać. Co to znaczy, że ja jestem godny zaufania? To duża nobilitacja dla człowieka. Jestem godny zaufania. A pytanie, czy ja też sobie potrafię zaufać? Swojej intuicji, swoim odczuciom, moim pragnieniom. Wszystko Pan Bóg mi dał. Zaufać sobie i ufać drugiemu człowiekowi i pozwolić, żeby on ufał mi. Oto prawdziwa mądrość. Mądrość i boska, i ludzka zarazem. Bo Jezus też nas zaprasza do takiej relacji. To jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Druga, my nazywamy Boga Ojcem. Jezus nam zaprasza nas do tego, byśmy tak właśnie na naszego Boga wołali. Ojcze. To znaczy, że jestem dzieckiem. I człowiek mądry powoli staje się dzieckiem. To nie oznacza, że staje się zdziecinniały. To nie oznacza, że staje się infantylny. Nie, jestem dorosły. Jestem rozumny, mam kształtować swoje życie na miarę tego, kim jestem. Nie mam być zdziecinniały.
Ale mam stawać się dzieckiem. No jest ciekawe, Jezus kilka razy powtarza, że jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, to nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Ha, to pytanie, o co mu chodzi? Zadałem sobie pytanie, dlaczego, Panie Jezu, przychodzisz na ten świat jako dziecko właśnie? Wydaje się, że Żydzi nie takiego Mesjasza oczekiwali, dlatego go nie przyjęli. Oni czekali na takiego Mesjasza, który spłynie z chmur, z nieba, z całą mocą, jako dorosły, silny mężczyzna, pogoni tych przebrzydłych Rzymian, którzy okupowali wtedy Palestynę i wreszcie będą w sielance żyć z Mesjaszem, w pokoju bez granic i, i po prostu po wieki wieków. A Mesjasz przyszedł inaczej. I święty Jan potem, będziemy to czytać w święta, przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli, bo go nie rozpoznali. Bo Bóg przyszedł jako dziecko. Hmm. Dlaczego przyszedł jako dziecko? Taka moja myśl, intuicja jest taka, że dziecka nie trzeba się bać, a my się czasem Boga boimy. I tak może tak na pierwszy rzut oka to nie, bo przychodzimy do kościoła, modlimy się, to przecież jak tu się Boga bać? A przypomnij sobie może ile razy w życiu ktoś ci mówi, że uważaj, bo cię Bozia pokarze. Może jako dziecko, jako, mu, jako młody człowiek. Niech cię ręka boska broni. Masz być grzeczny, ułożony, prawda? I grożenie palcem. I potem taka myśl, mm, no skoro ciągle o tym Bogu mówią, że On tak grozi palcem, to ten Bóg musi być groźny. Pójdę do kościoła, ale może nie dlatego, że ja go kocham, tylko że się go boję. A Bóg wcale nie chce, żebyśmy się go bali. I może dlatego przychodzi do nas jako dziecko, bo dziecka nie trzeba się bać. Dziecko nie jest groźne. Możesz podejść. Możesz dotknąć, możesz wziąć na ręce. Dziecko nie jest groźne. Bogu tak zależy na bliskości relacji z nami, że mówi: przybliż się. Ja, ja, ja naprawdę nie jestem groźny. My to mamy od raju. Kiedy człowiek po grzechu, no, chowa się po krzakach. Boi się. Boi się konsekwencji tego, co zrobił. I zamiast może stanąć przed Bogiem i powiedzieć, taki jestem. Taki nagusieńki jestem, bo odkrył swoją nagość. To my się chowamy i próbujemy udawać, że nic się nie stało. A Pan Bóg przychodzi i mówi, mówi prawdę i mówi zarazem, kocham Cię i chcę mieć naprawdę z Tobą bliską relację, bliską więź. Może dlatego staje się dzieckiem.
I mądrość to jest stawanie się powoli dzieckiem. W tym byciu dzieckiem jest też zależność od rodziców, całkowita zależność. Dziecko sobie nie poradzi bez rodziców. Dorośli sobie poradzą, dziecko nie. Zależność od Boga. My chcemy być niezależni. W dziecku jest też prostota. Dziecko się rodzi jako proste. To my dorośli uczymy dzieci komplikować sobie życie, uczymy dzieci czasem nawet kombinować. Ale dziecko jest proste. Prosto widzi rzeczywistość, prosto ją nazywa. Czasem się aż tej prostocie dziwimy albo się z niej śmiejemy. Tak, jak to dziecko to powiedziało, jak to nazwało. A dziecko jest proste. To my komplikujemy życie. I mądrość Boża jest prostotą. Jest prostotą, nie kombinowaniem. Dziecko przychodzi jako ubogie na ten świat. Przychodzi na gusieńkie, niczego nie ma. I kiedy będziemy za dwa dni podchodzić do żłóbka, to tamto dziecko też nic nie ma. Ono przychodzi i mówi, weź mnie, ja nic więcej nie mam do dania oprócz siebie samego. Weź mnie, przyjmij mnie, kochaj mnie, tak jak jestem, nie mam nic. I mądrość na swój sposób jest uboga. Nie potrzebuje wiele albo nic. Ale mądrość to nie oznacza, że ja niczego nie mam. Mądrość polega na tym, jak ja żyję z tym, co mam i z tym, czego nie mam. To jest sposób życia, a nie sposób posiadania. Mądrość. Jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, to nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego, mówi Jezus. I za chwilę mówi, i to jest ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć. Jezus za chwilę mówi, jeśli więc ktoś się uniży jak to dziecko, to będzie największy w Królestwie. Uniżyć się jak dziecko. No, dziecko, byśmy powiedzieli, dopóki jest dzieckiem, to jest malutkie, niewysokie. Uniżenie to jest pokora, innymi słowy. Mądrość jest pokorna. Co to znaczy? To znaczy, że nie zasłania sobą horyzontu. Czasami nasz egoizm jest tak duży, ja i tylko ja, ja i moje sprawy i moje życie, i jestem tylko na tym ja skoncentrowany, że zasłania cały świat, cały horyzont. I ja już niczego nie widzę oprócz ja, moich problemów, moich spraw, mnie, mnie, mojemu. Od, ja odmieniany przez wszystkie przypadki, zaimki dzierżawcze, takie, owakie, ja. Mądrość, prawdziwa mądrość jest pokorna, to znaczy nie zasłania sobą horyzontu. Że ja widzę siebie, ale też widzę drugiego. Widzę świat wokół siebie, nie zasłonięty przez mój egoizm.
Stać się uniżonym jak dziecko, stać się pokornym i prostym człowiekiem. To nie jest łatwe dla nas. To nie jest łatwe. Mamy już swoje schematy, swoje różne takie szufladki w naszej głowie. Ale w mądrości też chodzi o to, żeby nie zasłaniać sobą nikogo i niczego. Człowiek mądry. I żyjąc tą mądrością, stajemy się ostatecznie podobni do samego Boga. A na tym polega chrześcijaństwo. Być podobnym do Boga. I mądrość w tym wszystkim oznacza, że życie, świat i ludzie wokół mnie są jacy są. Tylko że ja zaczynam patrzeć inaczej na życie. Inaczej patrzeć na rzeczywistość. Patrzeć, słuchać, czuć, dotykać. Trochę głębiej. Nie powierzchownie. Czasem osądzamy rzeczywistość i ludzi po pozorach. Po tym, co widzimy, po tym, co słyszymy tylko. Ale czasem trzeba się w tym zatrzymać i zobaczyć, czy pod spodem nie ma czegoś głębiej. Widzę człowieka z jego upadkiem, z jego słabością, ale przecież on nie jest cały złem i cały słabością. On ma też dobro. Czy ja zauważam to? Mądrość to jest patrzeć, czuć, dotykać, przeżywać życie inaczej. Życie, które jest, wydaje nam się takie samo. I wtedy ono się zmienia, bo ja jestem inny, bo ja inaczej patrzę. I kiedy będziemy podchodzić do tego żłóbka i patrzeć na dzieciątko, kiedy będziemy przyjmować Jezusa w komunii i przeżywać to dziecko w sobie, bo On do nas przychodzi, to warto, przypatrując się temu dziecku, prosić: Panie Jezu, chcę być podobny do Ciebie. Ucz mnie mądrości dziecka, jego prostoty, jego miłości. I tego właśnie Wam i sobie na ten czas życzę.